Hej kochani, z tej strony mei i S S O i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje konie i klubik, który nie jest mój, ale jestem w tym klubie i opowiem Wam trochę o nim. Ogólnie ten klub jest mega. Zaczyna się dwudziestego czwartego, jest rozpoczęcie czerwca tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ym, nazywa się Summer Water Club. No i ogólnie to jest na serwerze Cooking Kingdom, tak, na tym serwerze. Yy, gorąco polecam, na razie się jeszcze nie zaczęło. Będę Wam, yy, wysyłała filmy, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądać, rozpoczęcie i w ogóle jazdy. No, bardzo przyjemnie na razie jest atmosfera. Tutaj są moje konisie, tutaj są ogierki, tutaj są klacze, kucyki i nie kucyki. No i tam dalej konie, których nie jeżdżę. A teraz jestem na Zinuli. Ogólnie mam jeszcze dwa konie z Ziną, Summer i Apokalipsa. Mogę wam je pokazać w następnym odcineczku. Pa! Nie zapomnijcie dać lajka i suba, jeśli wam się podoba taki content.